Witamy serdecznie. Dzisiaj mamy okazję porozmawiać tuż po konferencji prasowej, która zapowiada kolejną już odsłonę Suzuki Boxing Night, kolejny raz w Łomży. To chyba dobry prognostyk, dobra współpraca, jeżeli chodzi tutaj państwo Polski Związek Bokserski.
Tak. W województwie podlaskim gościmy po raz piąty Suzuki Boxing Night, w Łomży trzeci raz i myślę, że mamy wspaniałe doświadczenia i na pewno ta edycja Suzuki Boxing Night w Łomży będzie bardzo dobra, profesjonalna, jak zawsze, wspaniała impreza. Myślę, że będzie dobrą promocją województwa podlaskiego. Województwo podlaskie bardzo dba o rozwój sportu, szczególnie sportu olimpijskiego i staramy się ze wszech miar wspierać polski sport, polską młodzież z korzyścią dla województwa podlaskiego, bo tu takie wydarzenia naprawdę cieszą się olbrzymią popularnością i chcemy dla Polskiego Związku Bokserskiego pomagać w rozwoju tej dyscypliny. Mamy takie trzy wiodące ośrodki, to jest Łomża, Sokółka i Białystok i myślę, że naprawdę warto wspierać młodzież w ich rywalizacji sportowej.
Tu trzeba podkreślić, że ta współpraca jest świetna, no bo już któryś kolejna odsłona gali tutaj u Państwa, ale też fajne perspektywy na przyszły rok. Mówimy tutaj o zapowiedzi, które padły na konferencji prasowej dotyczącej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży.
Tak, bardzo się cieszymy, że możemy być gospodarzami tej olimpiady w różnych sportach, można dyscyplinach sportowych, a szczególnie w Łomży. My jesteśmy ze Zbyszkiem, z wiceprezesem Malaszewskim Łomżyniakami i chcemy, żeby właśnie tutaj odbywały się jak najwięcej tych dyscyplin sportowych młodzieży w Łomży, ale też całe województwo jest bardzo chętne i są włodarze miast, którzy zapraszają na tą dyscyplinę, na tą olimpiadę młodzieży, bo jeszcze raz powiem, sport dla młodzieży jest bardzo ważny, muszą być sprawni fizycznie. To rywalizacja w sporcie naprawdę dużo pomaga w dorosłym życiu człowieka.
I tu na koniec chyba muszę o tym powiedzieć, bo nie tylko włodarze, ale też i kibice tutaj w Łomży są specyficzni, lubią boks, lubią te sporty walki.
O tak.
To widać na galach, czuć emocje i tu czuć, że oni się mocno angażują w to, co się dzieje na ringu.
Tak, no my jako Łomżyniacy jesteśmy takim narodem dumnym i nie damy sobie w kaszę dmuchać, że tak powiem, i lubimy ten sport, bo to jest sport, który rywalizacja musi być wśród młodzieży, bo to jest szkołą do dorosłego życia i jak najbardziej w Łomży cieszy się dużo dzięki też klubowi Tiger, który Zbyszek jako prezes tego klubu prowadzi, cieszy się dużą popularnością.
Dziękuję bardzo za rozmowę, no i do zobaczenia na gali.
Dziękuję, do zobaczenia, zapraszamy bardzo serdecznie.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.